Dzień dobry, zapraszam do reboxingu gry Mędrcy z nad Południowego Tygrysu. Myślę, że będzie to troszeczkę bardziej użyteczne niż unboxing, gdzie się tylko zapoznajemy z materiałami, z elementami. Ok, na początek sortujemy elementy gracza. Cztery kolory, żółte, czerwone, fioletowe i jasno-błękitne. Mamy po jednym znaczniku gracza, po sześć znaczników badań oraz po osiemdziesiąt znaczników wpływów. To są te takie znane już wcześniejsze. I tak, gdzie je wrzucamy? Tutaj do tych czterech tak, pojemników, prze-, przegródek, takich tych najmniejszych. Ok, coś tam poleciało. Czerwone jeszcze. I fioletowe. To też zależy, czy chcemy trzymać w woreczkach, tak jak tutaj widzimy. Wtedy robotników żółtych i czerwonych sugeruję na mniejszej talii kart tutaj utrzymywać. A jeżeli nie trzymamy w woreczkach, no to złoto mamy w tym miejscu, sztabki złota. Tutaj mamy znacznik neutralny i znacznik pierwszego gracza. Tutaj mamy srebrniki. Białych kości jest najwięcej, więc one są osobno. O tak. Niebiesko-czerwonych jest w sumie też dużo, więc tutaj. Pozostałe kości, żółte między innymi, zielone i te żółte mają i czerwone z, z ciemnymi, takie przeźroczyste w tym miejscu. Ok. Du- jest dużo miejsca na talię. Tu są dwa miejsca na mniejsze karty. Jeżeli chcemy, o właśnie, jeżeli chcemy y, mieć bez woreczków, to tutaj wrzucamy wszystkich robotników razem. Mieszczą się. Dwa miejsca na talię, na talię duże widać jest luzu, więc y, ktoś, kto koszulkuje, to spokojnie sobie da radę. I tutaj też. No, co tutaj można trzymać? O, w ten sposób. Może dzielę troszeczkę nierówno, ale na rodzaje, tak? Tutaj mamy te siedem startowych kolorowych, między innymi małych kart. A tutaj mamy tą talię największą karty zwoju i akcji.
E, tutaj, w tych mniejszych, no na potrzeby włożenia woreczka wcześniej to dałem mniej kart. Te startowe na przykład, a ta największa talia tych sześćdziesięciu czterech kart tłumacza, to, to są te takie z tym iksikiem, no to umieszczam je tutaj. Następnie, jak już mamy wszystkie elementy, zdecydowaliśmy, czy w woreczkach, czy nie. Jeżeli w woreczkach, to jeden woreczek tutaj. Jest dosyć duża plansza i ona ma tutaj swoje miejsce. No nawet być może tak, żeby te takie można było złapać w ten sposób i dobrze się ją wyjmuje. Następnie ważnym elementem jest e, gracz, plansza gracza solo, która tutaj ma swoje miejsce, ale trzeba coś pod to podłożyć. To podwójnie i ewentualnie można próbować w drugą stronę, ale też to będzie w ten sposób. Woreczki sugeruję, ja, bym, ja, ja to robię w ten sposób. Woreczki sugeruję włożyć tutaj, żeby te ze sznurkami częściej wychodziły poza plan, te planszetki. Ciach, ciach, ciach. I wtedy mamy idealne ułożenie tej planszetki, która się już nie wygina. Instrukcja na wierzch. Zamykamy pudełko i praktycznie nie potrzebujemy żadnego insertu. Dziękuję, zapraszam do lajkowania, komentowania. Powiedzcie, co myślicie o takim cyklu reboxingu gier.